To miejska chyba jest.
Jeśli można, to ja do pana dyrektora mam taki wniosek, jeśli można zasugerować.
Oczywiście.
Może warto byłoby przy wydziale powołać taki zespół do spraw infrastruktury rowerowej z parę osób znających infrastrukturę dokładnie, punktowo, żeby można było zrobić kontynuację dzisiejszego spotkania, bo mamy półtorej godziny, państwo się nasłuchacie, my się nagadamy, co z tego wyniknie, nie wiadomo.
Gada się dobrze.
To znaczy wyniknie na pewno to, że bardzo się cieszymy z tego spotkania i z Państwa wniosków, które oczywiście wszystkie zanotujemy i będziemy na bieżąco tutaj analizować, co możemy w pierwszej kolejności wykonać, co poprawić. Drugim tematem jest tutaj już wspomniane to dofinansowanie i rozbudowa naszych ścieżek rowerowych. No i oczywiście Państwa uwagi przy projektowaniu i przy remontach ulic. Także tutaj mamy, można powiedzieć to na takie trzy zasadnicze zadania dla nas. Także my jesteśmy bardzo tutaj z panem Aleksandrem podbudowani całym tym spotkaniem. No i chcielibyśmy po prostu od Państwa też z Państwem prowadzić dalej dialog i zorganizować następne spotkanie. Myślę, że już jak będziemy mieli jakieś dodatkowe informacje na temat tutaj, jaką kwotą będziemy dysponowali na remonty i wtedy byśmy już tutaj z pomocą Państwa wspólnie decydowali właśnie o tej naszej rozbudowie tych ścieżek rowerowych.
To jeszcze czwarty temat bym wprowadził odnośnie tras rowerowych turystycznych, tak, bo przecież mamy te trzy nasze trasy rowerowe, południowa panorama Chełma, Uroki Sobowickie, facto gminy Chełm, natomiast, że tak powiem, zarządcą tych tras jest miasto Chełm, prawda? Więc też część tych tras można było połączyć. To był jeden z moich takich pomysłów, aby przy Parku Wodnym zrobić taki jakby punkt i miejsce startu do tych tras rowerowych, ponieważ tam mamy infrastrukturę w każdą stronę, prawda, więc jest to świetne miejsce, że dojeżdżamy do jednego miejsca, wybieramy sobie jakąś trasę i robimy z tej trasy pętlę, prawda, i wracamy z powrotem w dane miejsce, prawda. W związku z tym, że Park Wodny to sama atrakcja w sobie, prawda, mamy blisko dworzec PKP Chełm Miasto, więc turyści mogli przyjechać, prawda, pociągiem na przykład do Chełma, zostawić sobie na przykład, czy auto zostawić sobie gdzieś na parkingu, przykładowo przy Parku Wodnym i z tego miejsca zaczynać jazdę dookoła naszego Chełma, czy nawet to po tych trasach chełmskich, czyli to, co kiedyś zrobiłem kiedyś kilka takich tras miejskich odnośnie na przykład miejscami pamięci narodowej, czy miejscami pomników przyrody, prawda? I więc te trasy by się łączyły. Czyli jedno takie główne miejsce Gdzie wszystkie te trasy rowerowe skupiałyby się w sensie startu i mety, prawda? Czyli takie jedno takie centrum, prawda, przy Parku Wodnym. Byłoby fajne. Zwłaszcza, że Green Velo przebiega tamtędy, więc też turyści tacy przykładowo, którzy przyjadą do Chełma, prawda, wiedzą, że w tym punkcie.
Dobry pomysł jest, nie? Dobrze myślę. I to blisko centrum i ładne miejsce.
No i kolejny punkt taki przy okazji tego, to utworzenie informacji turystycznej w Parku Wodnym, prawda? To też by to było takie kompleksowe, prawda, bo Park Wodny jest czynny codziennie praktycznie, tak, i w godzinach takich, a wiadomo, w sobotę przyjeżdżają rowerzyści, czy w niedzielę, informacja turystyczna zamknięta jest, prawda? Nie ma informacji o tych trasach, o atrakcjach w Chełmie, prawda?
A gdyby jakaś elektroniczna tablica
Plansze zwykłe nawet.
Tak, no tablice będą z trasami, tak.
stała, albo z kodami QR.
Mhm.
Oznaczenie IT jako, no tak, to jest ciekawe.
Przy okazji tak samo już jeżeli będziecie mieli fundusze, to nawet można było porozmawiać z lokalnymi przedsiębiorcami o ustawieniu takich tablic na trasie Green Velo, czyli początek Wojsławicka i wjazd od strony ceramicznej.
To jest ciekawe.
Tablicę informacyjną taką o atrakcjach w Chełmie, prawda, o serwisach rowerowych, o miejscach noclegowych, o restauracjach.
Aha. Tylko jedna ważna rzecz, żeby tam nie było 40 logotypów sponsorów, bo to wygląda fatalnie.
Nie, no to właśnie wybrać tylko, czy zrobić przetarg w formie takiej, kto by chciał. No przecież miasto nic nie będzie kosztowało, to jeżeli będą sponsorzy na taką tablicę, prawda, z mapą, z miejscami, z atrakcjami i świetne miejsce, tak, witamy w Chełmie, prawda, witamy rowerzystów na trasie Green Velo w Chełmie. I to już na samym wlocie, prawda.
A ja przepraszam, a to nie lepiej jest zrobić po prostu jakąś taką aplikację?
Tak, ale rowerzyści niektórzy są tacy, że posługują się papierową
Oszczędzają energię po
Ale nie,
mapę.
prostu.
typowo tylko i wyłącznie aplikacja, która będzie
Jest aplikacja.
Jak się nazywa? Jak się nazywa?
obsługiwała Chełm z atrakcjami
Jest taka aplikacja.
Z drogami, tak?
Chełma.
Rowerowymi, tak?
Jest taka aplikacja już.
Tak?
Tak. Aktywne miasta.
A to jest nasza, czy w ogóle?
To jest
To jest
Jest
ogólnopolskie.
Ogólnopolskie.
ogólnopolska.
Aktywne miasta.
Ale jest dostępna.
Tak, z tym, że Aktywne Miasta to tą aplikację po prostu licencję opłaca miasto Bydgoszcz.
Mhm.
Miasto Chełm ma umowę na korzystanie z tej aplikacji. To było na potrzeby takiej rywalizacji rowerowa Stolica Polski.
No, no.
W tej aplikacji są trasy rowerowe, są atrakcje, są na przykład gry miejskie. Przecież robiliśmy rowerową Stolicę Polski 2 lata temu, w tym roku się nie udało nic zrobić z miastem, więc tam uważam, że aplikacja jest świetna, bo mamy też aplikację, w której są trasy rowerowe i możemy za pomocą tej aplikacji nawigować tą trasę. Więc a mają za darmo przede wszystkim. Nic nas to nie kosztuje, tak? Możemy rywalizację robić dowolne. Będę rozmawiał też, aby w tym roku miasto zabezpieczyło jakieś środki na nagrody w przyszłej edycji, prawda, rowerowej Stolicy Polski. I możemy robić, to Aleksander doskonale wie, możemy robić różne rywalizacje dla szkół, prawda, i tak dalej. Więc mamy aplikację, mamy narzędzie, praktycznie darmowe, tylko kwestia tego, aby ktoś to obsługiwał i musi być ktoś w urzędzie miasta, który by chciał tym się zajmować. Natomiast no, problem jest kadrowy Nie wiem, kto się tym ma zajmować, o tak. No, sytuacja była kuriozalna w tym roku, bo ja przez 2 tygodnie dzwoniłem, a rozpoczęła się rywalizacja rowerowa Stolica Polski i przez 2 tygodnie nikt nie wiedział, kto w Urzędzie Miasta się zajmuje tym. I zobacz, gabinet prezydenta, pani dyrektor Wydziału Kultury i Turystyki i tak przerzucane było, to może ta osoba, może tak. Po 2 tygodniach zadzwoniono do mnie, że jednak ja się zajmuję tym, no ale już 2 tygodnie <laughs> rywalizacja trwa, to może coś zrobimy, to spotkajmy się, porozmawiajmy, ale zróbmy coś w następnym roku, coś ciekawego, tak dalej.
Mhm.
Więc jeżeli chodzi o trasy rowerowe, to uważam, że to też temat powinien być taki związany z tymi trasami. Bo na przykład teraz ostatnio, dlatego próbowałem się skontaktować, gmina Chełm remontuje tą drogę od Kolonia Żółtańca Weramowice. Prawda? Jest nowa nawierzchnia układana, to wszyscy rowerzyści znają tą trasę, to jest południowa panorama Chełma, Uroki Sobowickie, bo to od Sobowic ta cała trasa. Tam zawsze było tak...
To aż do Beresty.
Tak, świetna trasa będzie rowerowa, świetne widoki i asfalt już tam chyba kładą teraz, bo ja jeździłem gdzieś
No piękna, ja jechałem niedawno.
Już jest
Beton
tydzień temu.
położony chyba nawet.
już kładą w niektórych miejscach.
Tak. No i teraz tak, tamtędy przebiegają dwie trasy rowerowe. Południowa panorama Chełma, czyli trasa żółta i Uroki Sobowickie trasa czerwona. I warto byłoby już jak najszybciej skontaktować się z gminą Chełm, aby umieścić już tabliczki ze znakami tymi rowerek, prawda?
Szlakówki.
Szlaki rowerowe, tak. I już mamy gotową oznakowaną trasę rowerową. Tam w Urokach Sobowickich w samym rezerwacie problem zawsze z tą groblą co roku. Ja dzwonię do gminy, to przyjeżdżają tam. W tamtym roku też z sekatorem jeździliśmy, wycinają to. I mamy świetną trasę już gotową i też warto byłoby o tym pamiętać, żeby, bo miasto generalnie, tak, miasto generalnie jest zarządcą tej trasy rowerowej.
Tak. Mówisz o tych bagnach.
Też wnioskowałem już od kilku lat, to też wniosek taki kolejny odnośnie dokumentacji na te trasy rowerowe. Wiem, że taka dokumentacja była w Urzędzie Miasta i warto było w archiwum odnaleźć. Tam cała dokumentacja łącznie ponoć z organizacją ruchu była zrobiona. Ale to trzeba było sięgnąć do archiwum. Ja wniosek składałem taki dostęp do informacji publicznej. Dostałem jedną kartkę, gdzie było wyszczególnienie tylko znaków. Taką ostatnią stronę dostałem <laughs> tylko z całego projektu. No ale ten projekt gdzieś musi być złożony, musi być, więc warto byłoby, że tak powiem,
Panie Piotrze, pan to musi gdzieś jakoś zapisać wszystko, bo tego jest dużo.
Ale ja pisałem pismo od 4 lat.
Ja tego nie widziałem.
Pisma są w Urzędzie Miasta, mogę panu
Okej.
A skąd są?
przekazać.
Już dawno ich nie ma. Co?
Proszę pana,
Jakby te pisma były, to by pan Wiącek wszystko wiedział.
to są pisma z tego roku. To są pisma z tego roku.
O proszę.
To jest wszystko z tego roku.
Z tego roku?
Tak, z tego roku.
Ma pan te pisma?
Tak.
Bo pan za dużo pisze i każdy to odkłada.
Nie no, przepraszam, a macie państwo te pisma, czy nie?
Takich, co piszą, to my nie lubimy.
Tak.
Słucham?
Wszystkie macie?
Piotrek, ale powiedz, że 2/3 to ponaglenie.
Wie pan, no nie jestem pewny, czy wszystko, bo nie wiem, jakie pan
W niszczarce leży.
No i co, ale i co, i nic?
Tomasz ma, ale większość mamy.
Bo ja wiem, że Piotr pisze rzetelnie i szczegółowo i konkretnie.
A my rzetelnie panu Piotrowi odpowiadamy.
To znaczy, ja mam taką sugestię.
No to z tym trochę jest inaczej, zdaje się mi się Piotrek, prawda?
No, panie dyrektorze, jak ja zapytałem ostatnio, kto jest odpowiedzialny za jednokierunkowe drogi dla rowerów na Piłsudskiego, to mi pan odpowiedział, że konserwator zabytków. Że konserwator zabytków zażyczył sobie, żeby było jednokierunkowe drogi dla rowerów.
No to panu Piotrowi taką gębę trochę zrobiono niektórzy, ale pan bardzo sensownie gada, naprawdę.
A to dlatego, żeby podziwiać jedną stronę architektury, a później drugą.
To Piłsudskiego, tak? Że tak.
Bo jadąc
To jest największe rondo w mieście.
Wiecie państwo, to się wydaje śmieszne, to jest
Niebezpieczne, przecież jeżeli mamy, żeby była dwukierunkowa, to musi być
Ale nikt tego nie przestrzega przede wszystkim.
Nie, tam jeżdżą
A tam jest przestrzeni na trzy pasy rowerowe.
No wiemy, ja już...
Od gmachu się nie da wjechać w ogóle.
Słuchajcie, sytuacja Piłsudskiego.
Właśnie, kolejna rzecz, puszczenie drogi dla rowerów w parking tam pod ten bazarek.
Tak, pod gamą.
Tam ludzie wyjeżdżają na wstecznym zazwyczaj, bo sobie wjeżdżają, później wyjeżdżają i wyjeżdżają tak tyłem rowerzystę.
Ja tam wnioskowałem, była odpowiedź na ten wniosek, ale proponuję, aby zrobić tam ten chodnik, ciąg pieszo-rowerowy i wymalować przejazd rowerowy przez to i zrobić tym chodnikiem. Wiem, że tam miejsca nie ma, ale szczerze nikt się nie przyczepi do tego, że miejsca nie ma. Zróbcie ciąg pieszo-rowerowy przez ten chodnik i piesi sobie z rowerzystami się dogadają, żeby na ten parking całego ruchu tam nie...
Nie chodzą.
Są miejsca na Ceramicznej, gdzie jest właśnie droga dla rowerów z chodnikiem połączona w ciąg pieszo-rowerowy i jest to bardzo fajnie zaakcentowane, wymieszano kolory kostki w taką szachownicę. To jest moim zdaniem fajne.
A gdzieś jest takie miasto, gdzie w ogóle zlikwidowano drogi dla rowerów i zrobiono ciągi pieszo-rowerowe? Wszędzie.
A nie wiem, bo teraz się przepisy coś zmieniają tymi ciągami pieszo-rowerowymi.
To znaczy, to jest o tyle bezpieczniejsze, że na ciągu pieszo-rowerowym należy jechać bardzo powoli.
No na przykład my, jako rowerzyści, ja też uważam, że te drogi dla rowerów dla nas są beznadziejne, tak? Ja wolałbym poruszać się po ulicy, czuję się tam bezpiecznie, tak jak Lubelską, odkąd zlikwidowano, ja jeżdżę Lubelską, normalnie jeżdżę nie po ścieżce. Przejadę szybciej, bezpieczniej, prościej, nikt mi nie wyjedzie.
Niekoniecznie, mnie dzisiaj o tak samochód minął.
Właśnie, jeszcze jest jedna rzecz na Lubelskiej, jak jest pas rowerowy, ten nowy, zrobiony, czy tam nie byłoby dobrze wstawić tych takich szykan drobnych, poziomych, które są mniej więcej w Strupinie, przy drodze dla rowerów?
Drogę samochodów.
Kierowcy, co ciekawe jest, zjeżdżają do prawej krawędzi jakoś bezwiednie, żeby zobaczyć, jak daleko sięga korek, który ma 100 metrów.
Albo jadą po drodze, jakby tą częścią drogi dla rowerów, wjeżdżają na chodnik, żeby wjechać sobie na ten dziki parking przy parku wodnym.
i zajeżdżają A, właśnie, przy akwaparku z tyłu, tam też jest tragedia.
To znaczy,
w ogóle zjazd z pasa rowerowego na drogę dla rowerów, szczególnie ze znakiem pozostawionym po lewej stronie, to jest dla mnie straszna bezmyślność.
Znaczy tam
bo wpadając w płocie, tam jest ślisko, tam jest dość dużo błota czasami, przez auta nawiezione.
Tak, tam jest bardzo dużo błota.
Można przypierdzielić ten znak i sobie naprawdę dobrą krzywdę zrobić.
Znaczy, tam będzie zmiana organizacji ruchu, bo ten odcinek po prostu kostkowy zrobimy jednokierunkowy, tylko po prostu mieliśmy tak dużo rzeczy ostatnio, że
Tylko ten znak trzeba usunąć albo
No tak, tak, znaczy zakaz będzie przesunięty do sygnalizacji.
Zrobić tam rondo.
Że mikrorondko takie zrobić.
Nawet nie mikrorondo, bo to rondo byłoby, są dwa wloty przecież, bo to jest dwupasmówka, ale można było zrobić, bo tam tak się korkuje to miejsce, więc ruch jest uspokojony. Rondo tak naprawdę tylko pomogłoby też w komunikacji z Reformackiej, prawda, bo wszyscy ci, którzy by zjeżdżali z Reformackiej, wjeżdżaliby sobie na skrzyżowanie, prawda, ci, którzy dojeżdżaliby na wprost.
No bo tam czasami się stoi.
I dodatkowo byłoby to rondo, bo można było na Reformacką wjechać, prawda? W tej chwili, żeby wjechać na Reformacką, prawda, to trzeba objechać, zawrócić tam od Ogrodowej, dopiero wjechać. A rondo poprawiłoby tę komunikację, bo sporo osób zawraca na tym, na Ogrodowej. Stąd wypadki są częste, ostatnio nawet wypadki są raz w miesiącu czy raz w tygodniu. Właśnie dużo wypadków spowodowane tym lewoskrętem, bo ludzie jadą z ronda, zawracają, aby do Reformackiej dojechać. I stąd tych wypadków jest sporo. Było takie spotkanie, Artur Juszczak inicjował takie spotkanie, nie wiem, ktoś tam był w tamtym spotkaniu chyba. I było przedstawione opracowanie strategii realizacji systemu dróg rowerowych na terenie miasta Chełma. Czy coś wiecie o tym programie? W 2019 roku było spotkanie, powstała komisja, która realizowała ten program strategia realizacji systemu dróg rowerowych. Było spotkanie i była komisja. Kilka osób było w tej komisji. Czy coś wiecie?
Ja chyba byłem na tym spotkaniu nawet, ale nie mam jakichś takich pozytywnych wieści.
I to jest pytanie, czy coś wiecie na ten temat? Czy to na zasadzie takiej, że coś tam kiedyś było i umarło?
Sylwia była na
Środki nie nadążają za pomysłami.
Dobrze, to teraz kolejne pytanie. W tamtym roku, 24 sierpnia, powstał taki dokument Standardy projektowe dla tras rowerowych województwa lubelskiego. Czy coś na ten temat wiecie? Czy tak dalej tak będzie, że tak musi zostać, nie ma wyjścia? I z tymi wszystkimi bublami na przykład? Bo powiem tak, przy każdej inwestycji, każdej jednej, mamy problemy z tymi krawężnikami. Od Hrubieszowska przecież tam są krawężniki, prawda? Piłsudskiego, Kolejowa, no to tam na Kolejowej to wykonawca nieudolnie, ale coś tam zeszlifował, prawda? Mam pytanie, czemu pana prezydenta nie ma dzisiaj na spotkaniu?
Dzisiaj akurat pan prezydent ma urlop, z tego co się orientuję, także chciał być, z tego co wiem.
Szkoda, bo mam kilka pytań, no ale to trudno, jeżeli go nie ma. No. Pan dyrektor jest od roku w urzędzie, więc pytania są o działania sprzed kilku,
Tutaj mamy tego czasu.
chociaż o tej strategii, prawda, o oficerze rowerowym, jakie przecież jakiś czas w Chełmie był oficer rowerowy zatrudniony przez pół roku i pewne działania podejmował. To jest pytanie jakie, co się działo w tym czasie, tak dalej. Więc warto byłoby do tego tematu powracać, bo może coś już zostało opracowane, zrobione i gotowe.
Tylko leży.
Panie Piotrze, to proszę do mnie.
Maila.
No tematów wiele.
Ja na pewno...
Czekam na odpowiedź maila z tamtego roku od pana. <laughs> Panie dyrektorze, odnośnie projektu budowlanego DK12. I pisałem do pana już kilka maili. Być może utknęło w spamie.
No ale to ja panu wysyłałem odpowiedź w tej sprawie.
A to spam wylądowało.
Nie, nie mam.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Ostatnio też pisałem odpowiedź, pytanie w sprawie kontaktu. Pan zobaczy skrzynkę, naprawdę. Bo ostatnio nie miałem z panem kontaktu, było wiele spraw naprawdę, takich prostych dosyć.
No, rozmawialiśmy w tamtym tygodniu przez telefon.
No tak, chwilę. Żadnych nie mam.
Tam od tej stacji paliw przeskoczyć właśnie obok pomnika przyrody.
No, żeby nie przejeżdżać na drugą stronę, tak?
No.
Mam gotowy projekt, bo powiem pan tak, nawiążę tutaj. Był
Tak się złożyło przypadkiem.
Człowiek z projektem.
projekt, twój projekt przeszedł pomyślnie weryfikację formalną w systemie budżetu obywatelskiego. 2 lata temu pisaliśmy projekt do budżetu obywatelskiego odnośnie dróg dla rowerów. 3 projekty były złożone jako 3 części. Miasto Chełm i pan prezydent odpisywał, że to nie jest teren miasta. Natomiast w momencie, gdy przeszedł pomyślnie, prawda, został odrzucony już jako na etapie formalnym. Dlatego, że to nie jest miasta działka. Tak mi tłumaczono. Więc ja dzwoniłem do geodezji i okazuje się, że to jest miasta działka. I od 2 lat, drugi raz został złożony projekt, jest to działka miasta. Chociażby na przykład na tej działce, gdzie ja wnioskowałem o budowę tej drogi do rowerów, powstała stacja roweru miejskiego.
No.
Więc stację roweru miejskiego dało się ustawić, natomiast drogi dla rowerów nie dało się tam zrobić.
Bo...
Panie Piotrze, to
No temat naprawdę jest taki,
A to jest...
sprawdzimy to, obiecuję, w tym tygodniu i jeszcze wrócimy z tym, bo powiem szczerze, ja też mam informację, że nie możemy tej właśnie drogi
od 2 lat nie możemy się niczego dowiedzieć, dlatego pana prezydenta chciałem.
Drogi ruszyć, no.
zrobić ze względu na to, że to nie jest nasz teren.
Aha.
Ja też taką informację otrzymałem, ale jeżeli pan tutaj kontaktował się z naszą geodezją, ja to sprawdzę i ja dam panu znać.
Tak, dokładnie, wielokrotnie. Jest to pas drogowy na pewno i który miasto Chełm ma w swoim zarządzie,
Dobrze?
Musi być w pasie, bo to jest przy samej krawędzi przecież.
więc wystarczyłoby tylko, żeby ten projekt przeszedł, bo tam już ja rozmawiałem z mieszkańcami, rozmawiałem na przykład z deweloperem, który się tam buduje, przecież tam nowe mieszkania powstają, ale tam teraz tak się ruch duży zrobił, że tam samochód za samochodem jest, bo tam parking zrobili z tyłu duży, prawda?
Tak, do tej przychodni.
Tam nic nie widać, jak się wszyscy wyjeżdżają, nie widać pieszych, nie widać rowerzystów, te wszystkie uliczki takie wzdłuż Kosaka, tam tak dalej, tam kompletnie nic nie widać.
Mhm.
Tam auto dosłownie nawet jedzie, nie wiem, 1 kilometr na godzinę i już ma pieszego na masce, rowerzysta na masce.
Ale też nie zawsze auta patrzą tak naprawdę.
Czy tam jakieś lustra by można było postawić albo coś takiego na przykład.
Ale wiesz... No.
Dobrze, dziękuję Państwu serdecznie za spotkanie. Myślę, że będziemy informowali już to.
Jak pan ocenia spotkanie w sprawie modernizacji infrastruktury rowerowej?
Dobrze, że dzisiejsze spotkanie się odbyło. Było liczne grono mieszkańców, rowerzystów, osób aktywnych w chełmskich grupach rowerowych. Także prawie 2,5 godziny dyskutowaliśmy na tematy związane z problemami, z rzeczami, które trzeba zmienić. Oczywiście wszystko spisaliśmy, także jeżeli coś da się zrobić szybko, to będziemy się starali to wdrażać. Też przedstawiliśmy oczywiście nasze plany, przynajmniej te, które w ciągu najbliższych jeszcze 2 miesięcy jesteśmy w stanie na terenie ulic Chełma zrobić.
Dzisiejsze spotkanie było zorganizowane z inicjatywy pana prezydenta Jakuba Banaszka, prezydenta miasta Chełm. Urząd Miasta Chełm planuje pozyskać duże środki na rozwój infrastruktury rowerowej, także też między innymi temu służyło to spotkanie, po to, żeby taki wstępny zarys ewentualnych potrzeb i miejsc, w których moglibyśmy te pieniądze wydatkować na infrastrukturę rowerową.
Był pan najaktywniejszym uczestnikiem tego spotkania. Proszę nam powiedzieć, jak pan ocenia spotkanie.
Bardzo cieszymy się, że do takiego spotkania doszło. Rowerzyści tak naprawdę czekali od 4 lat, gdy pan prezydent obiecał zająć się polityką rowerową miasta Chełma. Co prawda było już jedno takie spotkanie w 2019 roku, ale z tego spotkania tak naprawdę nic nie wynikało. Czekaliśmy do tej pory. Wiemy, że jest duża możliwość pozyskania środków na realizację zadań związanych z rozbudową infrastruktury rowerowej w mieście Chełm. Bardzo liczymy na współpracę z Urzędem Miasta. Wiemy, że mamy po prostu pracowników z Urzędu Miasta, pana dyrektora i pana Aleksandra Wiącka, którzy jeżdżą na rowerach. I to jest właśnie cały clue tego spotkania i patrzenia w przyszłość, że wiemy, że są osoby, które widzą potrzeby, są to fachowcy, którzy mają doskonałą wiedzę, doświadczenie i liczymy po prostu na bardzo dobrą współpracę i na rozwój tej infrastruktury. Bardzo liczyliśmy na spotkanie z panem prezydentem, natomiast ponieważ pan prezydent zainicjował to spotkanie, bardzo ubolewamy, że pana prezydenta nie było na tym spotkaniu z racji tego, że mieliśmy bardzo dużo pytań. Sam osobiście mam kilka pytań przygotowanych, więc będę musiał te pytania wysłać pisemnie. Z racji tego, że pan prezydent od początku realizacji obietnic, realizacji polityki rowerowej podjął już pewne działania, które tak naprawdę utknęły w miejscu, dlatego nie wiemy, jakie są działania. No wiemy, że jest program, który i projekt, który będzie w przyszłości realizowany. Możemy pozyskać na te działania znaczne środki finansowe, więc liczymy na to, że pan prezydent będzie realizował swoją obietnicę wyborczą. Bardzo liczymy na spotkanie z panem prezydentem. Myślę, że takie spotkanie bezpośrednio z panem prezydentem całego środowiska rowerowego pozwoli na lepsze zrozumienie naszych potrzeb. Będziemy mieli ogromną przyjemność i zaszczyt, jeżeli pan prezydent bezpośrednio porozmawia z rowerzystami.